Cześć, witajcie, z tej strony CzuQuu i witam was już w czwartym odcinku League of Minecraft. Z góry przepraszam was za mój głos, jest to spowodowane lekkim przeziębieniem. No ale taki już mamy okres niestety. Ja teraz zrobimy tak, że zmniejszymy widoczność czatów, tylko teraz cholera, gdzie to się robiło, sorry. Chyba tutaj, tak, dobra, damy sobie to na 30%. Kurde, sorry za ten głos, no ale nie mamy, nic nie da się zrobić, a odcinek chcę nagrać. Dobra, od razu tradycyjnie dołączymy do kolejki i czekamy na przeciwnika. Jeżeli ktoś jeszcze nie wie, to rozwiązania konkursu, to znaczy jego wyniki, pokażą się na kanale 15 listopada, czyli za 5 dni od przesłania filmu. Oh. Tutaj. No jeszcze niech będę miał lagi, to po prostu będzie świetnie. Przepraszam, znowu tak, znowu niespatchowane tekstury. Znowu musiałem update'ować Minecrafta. Przegrałem rundę, a on dwa razy wpadł do lawy, jasne. Może to dlatego, że nie potowałem. Sorry, mój błąd. Zaraz wam pokażę moje elo, to się zdziwicie znowu. Cholera. Dobra, już teraz wam pokażę. Mam 1488 duelo, jestem 15 w rankingu. I zamierzam dostać podkładkę pod mysz. Czyli zamierzam być w top 5. Ale to plany na przyszłość. Jeszcze mam chyba trochę czasu do końca bety. I właśnie tak się przegrywa. Tak właśnie się przegrywa. Chcę wam jeszcze dzisiaj powiedzieć, że byłem na 1500 elo, ale już spadłem do 1476. Jest to po prostu masakra. Tak, jeszcze moja ulubiona mapa, w cudzysłowie. Ale mnie ten katar męczy, masakra. Chcę wam jeszcze powiedzieć, że teraz nie będzie żadnych problemów z muzyką, typu, że film zostaje zablokowany, a wy chcecie sobie pooglądać, ale nie ma jak, bo film jest zablokowany. Teraz nie będzie czegoś takiego.
Uzyskałem od użytkowników z polecenia bardzo fajne propozycja na muzykę do filmu, która jest, ta muzyka jest olicencjonowana, to znaczy można ją używać w filmach na YouTubie. Teraz nie będzie już żadnych problemów. Wszystko przez tą chorobę. Taka słaba forma, sorry. W następnych odcinkach gwarantuję, będzie lepiej. Plus jeszcze jakieś cholerne lagi. Klatkuje mi dzisiaj coś Minecraft, dzisiaj wyjątkowo, no ale ja raczej będę chodził na pojedynki grupowe, bo teraz tak 1 na 1 nie zamierzam tracić elo, bo to jest bez sensu. Ja wam dziękuję za wsparcie, to znaczy nie wiem, czy wsparcie, czy nie wsparcie. Zaraz mnie rozsadzi, minus 15 elo. Dzisiaj byłem na 1500. Dobra, dojdziemy sobie na dwójkę. Wracając do tego, co mówiłem przed chwilą, chcę wam podziękować, że tak jak dla mnie czynnie bierzecie udział w moich konkursach, że oglądacie jednak i interesuje was to, co jest na moim kanale. Dzięki bardzo. I jeszcze raz chcę was zaprosić do konkursu. Możecie wygrać klucz Beta Access League of Minecraft. Serdecznie zapraszam na TeamSpeak, jeżeli chcecie ze mną pogadać, to jestem na TeamSpeaku. Prawie cały czas, jak jestem na serwie, to jestem na TeamSpeaku. Szkoda, że ten partner na tym serwerze jest od 5000 widzów. Pokażę wam tablicę ELO, w którym aktualnie jestem w momencie. Tak, jestem na randze B, jak widać. Już wam ją pokażę, no ale widzicie tutaj CzuQuu ranga B. Jednak trochę zaszedłem. Masakra z tym katarem, mała mój nos. A jeszcze głupi dzisiaj na dwór poszedłem. No i co zrobimy, mich, mich? Ja cię znam, kolego. Tibiego też znam. Brawo. Bezsensowna śmierć. Za ten czas pójdziemy sobie na parkour. Nie pójdziemy, nie zdążyliśmy. Zapowiada się znowu porażka. Albo słabo. No ale nadgonię to jak zwykle na off-screenie. Jak to ja. Co, on już padł? No brawo. Aaaa.
Na team. Zaraz stracę tą moją rangę, zaraz będziemy na C+ z powrotem. A wtedy to się wkurzę. No i co on ma zamiar ten nikt nie zrobić tam? Gdzie on poszedł? Co on ma zamiar zrobić? Chyba że nawalać tego tutaj pana. Jeżeli spodziewajcie się jeszcze dzisiaj odcinka ze speedruna, zaraz go nakręcę. Tam przynajmniej nie będę musiał gadać, nie będziecie słuchać tego ohydnego głosu mojego chorego. Tam kampią u góry, no co za nuby. No i przegraliśmy. O panie, słabo, słabo. Pokażę wam teraz tą tablicę elo. Znajdujemy się tutaj. No jeszcze bym stracił 3 elo, już jestem na C+. Także bo to jest B. Pokażę wam jeszcze top elo, żeby sprawdzić. 1785 to jest na razie lider. To jest Denis 1160 710 1. Czyli on ma rangę 1785, ranga A+. No to bardzo ładnie. Co jeszcze chciałbym wam powiedzieć? To może nic nie będę jednak mówił, tylko przejdziemy się na PVM. PVM. Nawet już pisać na klawiaturze nie umiem. No patrz. Jak teraz to przegramy, to naprawdę będzie bardzo słabo. Bo po pierwsze spadnę, a poza tym ciekawe, który jestem. Na początku odcinka byłem 15 albo 17, już jestem 23. Pięknie. Trzeba to naprawdę nadgonić, bo jeżeli chcę tą podkładkę na serio, to trzeba się wziąć ostro do roboty. Bo zanim znajdzie nam walkę i arenę, to pójdziemy na parkura. Ciekawe, jak będziemy się skakać z tymi klatkami. Nagrywam w 24, 23 FPS-ach. To też jest masakra. O, chyba się mega arena otwiera, z tego co widzę. No, jakiś debil stoi na środku. PvP mega. Zgadłem. Otworzyli. No to może przejdziemy się na PvP mega. Nawet powinno nam szybciej znaleźć kolejkę niż na PVM. No cholera.
Tu się rozgrzewam zawsze na speedruna, wam powiem. Na tym poziomie. To by mi znalazł jakiś ogarnięty team na tą mega, to przynajmniej odrobię te elo. Bo to jest zawsze gdzieś plus 25, plus 30 elo. No cholera, ciągle na tym klocku spadam. No nie! Bardzo łatwo, łatwo średni. No, nie, dobra. Patrz, przejdę to teraz, tylko przejdę inną drogą. A, no tak, oczywiście! No. Masakra. Masakra. O, dobra. Jesteśmy na PvP Mega. Jest to walka 20 na 20, tryb 20 na 20. Zaraz zobaczycie, co tu się będzie działo. Masakra. To dopiero jest kwadratowa masakra. Trzeba by sobie znaleźć jakąś dobrą kampę, żeby od razu nie paść. Bo to będzie już naprawdę śmiechu warte. Tutaj idzie jakiś dwóch nubów. No tak, oczywiście team moderatorów jest zawsze w drużynie przeciwnej, ci lepsi są zawsze w drużynie przeciwnej, nie ma opcji, żebym ja kiedyś miał na mega dobry team. A dzisiaj grałem na mega i miałem taki bug, to znaczy arena się tak zbugowała, że drużyna przeciwna wygrywała, ale myśmy dostawali, że myśmy rundę wygrali. Było bardzo fajnie. Tylko że w ostatniej rundzie już administrator zamknął arenę, bo było nie fair. No ale w sumie racja. Bez sensu takie coś. Potem ludzie na czacie płakali, że oddawać elo i tak dalej. Giń. Dobra, jest git. Może jednak mam lepszą drużynę. Tak, oczywiście czukleć na pięciu. Nawet ponad. Pomóżcie mi ludzie, no. No, wybijamy ich po... Kurde. Wybijamy ich po kolei. Cały nos mnie boli, ja pierdzielę. Tu, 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 tu. No dawaj, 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 dawaj. Dobra, leży. Tego sejta z kubkiem na plecach. Dobra, leży. Nie, to jest drabinka. Szkoda, kurde, że ja tego nie mogę wziąć. Przydałaby mi się czerwona pochodnia też na plecach, to by było dobre. Przepraszam, już wyciszam.
Jeżeli były na nagraniu jakieś zakłócenia z powodu telefonu, to też również przepraszam, ale to będzie raczej zagłuszone muzyką, no to... Dobra, no gdzie ten frajer? A tu siedzi. Dobra, to raczej wygramy te PvP. To jest okej. Zresztą zobaczycie, za ile naprawdę, jeżeli jest otwarta mega i się to wygra, to naprawdę jest się z czego cieszyć. Bo ma się team lamerów i traci się minus 30 elo. To jest system elo się. Taka jest prawda. Droga administracja. Wybieram nieraz takich nubów, a on i wiedzie mnie taki frajer na łuku. Dostaje za mnie plus 20 elo. O, Big Joker. Parówko. Tutaj mamy dwóch. To dziwne naprawdę, że ja tu jeszcze nie padłem. Naprawdę to jest bardzo dziwne. No dawaj, dawaj, dawaj wirus. Tutaj, tutaj. Zaraz zjem jabłko. Żeby sobie trochę zregenerować życie. Ham, niam, niam, pyszne jabłko. A teraz zabić. Ham, niam, niam, pyszne jabłko, a teraz zabić. SG Kuba, dzisiaj z nim się też wielokrotnie biłem. Na 1 na 1. Oczywiście wyzywają mnie od cheaterów, bo jakże inaczej. Ktoś wygrywa, to od razu jest cheaterem. To jest normalne. Więc serdecznie Was pozdrawiam. Jeżeli mi mówicie, że jestem cheaterem, to zapraszam do oglądania moich materiałów. Kiedy to ja jadę na Nodusie oczywiście. O kurde, o kurde, o kurde. Jest... No, dobra. Wykrakałem sobie śmierć. To idziemy na parkour. Wszyscy z mega tu teraz siedzą. To będzie raczej ciężko przejść, ale może coś uda się zrobić. Jakoś tak lżej mi się gada dzisiaj, nie wiem czemu. Zawsze taki spięty przed nagraniem czy coś, a teraz tak jakoś lżej mi się gada. Trzeba być chorym. No żartuję. No, wracajcie tam, podbijajcie tych naszych beton. W sumie to ja dalej nie wiem, co to daje. Po co to jest w ogóle. Nie wiem. Albo jeszcze przegraliśmy, dobra. Ale tamto to chyba... Tak, tamto wygraliśmy. To jest na razie 1-1.
Tutaj trzeba po nich strzelać. I dobijać po jednym. Wtedy wygramy na 100%, a nie lecieć na 5 samemu. Właśnie w ten sposób. Cholera, no ale nie nie, nie. No. Kurde. Ała, mój nos naprawdę to jest już nie do wytrzymania. Zaraz, zaraz, kurde, chyba skończę ten odcinek, bo już nie mogę. Ale jeszcze speedruna się spodziewajcie. Jeszcze dzisiaj. Jeszcze znajdę jakąś ciekawą mapkę, to znaczy mam już jedną, ale jest taka dziwna jakby. Po prostu powiedzieć. No, ja pierdzielę. Wątpię, że znowu to będzie raczej 2-1 dla przeciwnika. Tak mi się raczej wydaje. A, dupa. Sorry, że tak też nieudolnie obracam tym kursorem, ale to cały czas nos wycieram. No, koniec. Nie chcę się już skakać. Zabić się. O, o, o. No tak, świetnie, prawda, zepchnąłem go. Chcę mieć liścia na głowie. No, jeden, jeden. No jest, tak, praktycznie będzie 2-1 dla nas. O, wygraliśmy. Nice. No to teraz jedziemy na 3-1. No to by było fajnie, bo przynajmniej coś odrobię z tych gier, co teraz przegrałem. Po jednym bierzemy. Po jednym.
Sorry, jakaś faza dzisiaj na jakieś polskie piosenki. Dobrze, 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 dobrze. Taki frajer, kurde, stoi i zabija z łuku, a ci się bije mnie, nie mogę. Mamy to wygrać. Ile ich tam się zostało? O matko! Mamy więcej zdecydowanie. Chociaż to jest taka armia, która chyba ma jakiś teammate czy coś takiego. Fuck, ja nie padnę teraz, nie padnę. Nie, nie, nie! Nie! No sprint czy coś! Sorry. Whatever. Kurde, jak to szybko. Zjem od razu dwa. I pyk, plus 20 elo. Brawo, brawo. Good job. Win. I to by było na tyle. Pokazałem wam dzisiaj mega plus 3 masakryczne moje pojedynki 1 na 1. Macie trochę powodów do śmiechu, życzcie mi zdrowia i spodziewajcie się jeszcze dzisiaj speedruna. Ja jestem CzuQuu, zapraszam do udziału w konkursie, subskrybowania i komentowania tych, jak i innych materiałów. Na razie, do usłyszenia.